Z dawien z dawna bywało, gdy wojowie szli do boju, ze strzelby huknęli.
Zaczynamy. Piąta edycja turnieju Disc Golf w Ostoi Dworskiej. Fantastyczne miejsce, zagroda edukacyjna. Świat Dysków ma zaszczyt wspierać ten fantastyczny turniej z niepowtarzalnym klimatem. Udało mi się w końcu dotrzeć do Ostoi, a ze mną dzisiaj komentuje zmagania nie kto inny jak Falo Lacud.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć. Witamy również pierwszych zawodników. Flight okolicznościowym otwiera Miłosz Boruszewski, absolutny dominator aktualnie polskiego ratingu w disc golfie. Numer dwa we flighcie Wojciech Starzewski, zwycięzca Ostoi Dworskiej dwa tysiące dwudziestego. Numer trzy Patryk Kies, zdecydowanie on fire w tym sezonie.
Wygrana na Modlinie, zeszłoroczna wygrana na Ostoi, broni tytułu w tym roku.
One and only Artur Sieraj, bardzo wysoki rating, doktor Forehand, drugie miejsce na Ostoi dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
I gospodarz Piotr.
Gospodarz Piotr, Piotr Szymański, zdecydowany tutaj faworyt w, u mnie na przykład, nie tylko dlatego, że jest sponsorowany przez Świat Dysków, ale też dlatego, że jest to jego pole. Dołek numer jeden, sto siedem metrów, par trzy. No i co, Olaf, myślisz, że tym razem włączyliśmy mikrofon i uda nam się nagrać do końca ten dołek, czy znowu spróbujemy po raz szósty?
Myślę, że tym razem się uda. Low ceiling, Miłosz zaczyna. To jest dobry rzut.
To wygląda bardzo dobrze.
Z doświadczenia wiem, że to będzie birdie.
Teraz mogę się z Tobą zgodzić. Wojtek próbuje zbliżyć się do efektu w porzucie Miłosza. Niestety jakiś zahaczony żelazny liść.
Patryk, pierwszy rzut turnieju, prosto w drzewo.
Tak, i to jest to samo drzewo, w które rzucił Wojtek. Ciężki start, natomiast wiem z dobrego źródła, że Patryk jeszcze wróci na dobre tory. A Artur natomiast posłał dysk świetnie.
Grace.
Co tu dużo mówić. To był świetny rzut. I to samo drzewo solidarnie z Wojtkiem i Patrykiem wybiera Piotr. Nieco za szeroki approach, tak mi się przynajmniej wydaje.
To chyba przez ten kapelusz.
To może być Claymore. Patryk, możesz dać znać, czy, czy to był Claymore Christine Tatar?
Troszkę przeciągnięty do prawej. Będzie patowanie z krzaków prawdopodobnie.
Podobna pozycja do Piotra.
Patowanie rąk nie brudzi.
Wojtek z Gatorem, Joel Freeman, pewny approach.
Niestety tutaj e, ciężka pozycja Piotrka, praktycznie zero czystego widoku na kosz. Miłosz natomiast bardzo blisko. Świetny rzut z tee, zasłużone birdie. Bierzesz ty, Miłosz. Teraz Wojtek.
Ale ciągle nie widać Artura, ten dysk musi być naprawdę blisko kosza.
Podobno już okoliczni mieszkańcy powoli pytają, gdzie jest Artur?
Teraz Artur.
A Artur jest pod koszem. Łatwe birdie. Świetny rzut, a my już płynnie przechodzimy na dołek numer dwa. Również par trzy, sto pięć metrów, dołek za atestem doktora Anheisera. Polecam tutaj szeroko, wysoko obrać linię prosto na kosz stojący na oponie z Ursusa.
Tee trochę w innym miejscu względem zeszłego roku, co mocno forsuje forehand również, albo anhyzer. Miłosz wybrał anhyzer, troszkę za szeroko, na wysokości kosza, będzie około piętnastu metrów.
Artur być może już tutaj przymierza się ze swoim turnem w Halo Starze.
Nisko, prosto na kosz, to wygląda nieźle, będzie pewnie troszkę short.
Tak, zabrakło tutaj kilku, kilkunastu metrów lotu jeszcze. U Wojtka mamy pomarańczowy dysk.
Ciekawe, czy zobaczymy jakiś forehand.
Niestety za nisko. Wojtek nie może być zadowolony z tego rzutu. Patryk tutaj szeroki uśmiech przed tym rzutem, aż widać go w naszych ekranach. Skupienie. To chyba jest Rave w nowej wersji plastiku Star. Opowiadał mi Patryk o tym dysku.
Poleciał daleko. Wysokość kosza, albo nawet trochę za, będzie okolice dwunastego metra.
Tutaj kapelusz Piotra zazwyczaj dodaje plus dziesięć metrów do rzutu. Tym razem niestety nie dodał, wręcz dysk za szybko fejdował w złą stronę. Po raz kolejny Gator u Wojtka.
Znając Piotra, on mógł rzucać jakimś midrange'em.
To prawda, to tylko sto trzy metry.
To na pewno Razor Claw, prosto w oponę.
Tak. Podstawowy dysk Piotra do approachy. Teraz pad Patryka. Agresywna próba, bardzo blisko powodzenia.
I bardzo pechowa rolka. Widzimy tutaj, że różowy dysk jest całkiem daleko od kosza.
Artur wybiera bezpieczne podrzucenie.
Patryk około ośmiu metrów na elevated basket, ciężki pad przed nim, na uratowanie para.
To prawda, trudna sytuacja i pewnie w łańcuchy. Brawo, Patryk.
Mocny pad, do tego Patryk nas przyzwyczaił.
Wojtek zabiera par.
To samo robi Miłosz.
Par dla Artura i dla Piotrka też będzie par.
To taki trochę właśnie dołek bez historii, zazwyczaj jakieś birdie przeplatane parem i taką przeplatanką wchodzimy na dołek numer trzy. Par trójka, hyzer, wąsko wokół kosza. Co tu dużo mówić. siedemdziesiąt dziewięć metrów. Pierwszy Miłosz.
W moim przypadku tutaj leci zone. Podejrzewam, że u chłopaków to są podobne wybory. To wygląda za wąsko i niestety z Miłosz znalazł O B.
Na szczęście nie wygląda na to, że wpadł głęboko, bo jednak te krzaki potrafią zabrać dysk na zawsze.
Artur też wąsko i to również wygląda na O B. Wojtek z Firebirdem, wysoko, szerzej, to na pewno będzie safe. Trochę za krótko.
Ale bezpiecznie. Patryk długo szykuje się do tego rzutu. Wszystko już pomierzone, pocelowane. Lecimy pod kosz. Tak też zrobił. Wygląda na to, że jest safe. Świetna pozycja na birdie.
Piotrek niżej.
Przytrzymał kapelusz.
Stabilny dysk.
Stabilny kapelusz.
Trochę zabra- trochę zabrakło skipa na końcu. I teraz Artur na bogeja.
Ewentualnie na pary, jeśli trafi. Niewiele brakowało. Miłosz. Wow.
Piękny pad. Miłosz ratuje par w kółeczku.
Świetny pad Miłosza. Wojtek. Imponujące. Udało mu się powtórzyć to, co zrobił Miłosz.
No, chłopaki dobrze patują tutaj. Zobaczymy jak Piotr. Trochę za nisko.
Za duża presja tutaj przed chwilą przez Miłosza i Wojtka nałożona na te paty.
A Patryk już był na tyle blisko, że żadnej presji nie miał. Po prostu wrzucił dysk do kosza.
Zrobił birdie, czyli minus jeden na tym dołku, na tym dołku, co daje mu par, czyli zero w sumie. Dołek numer cztery, sześćdziesiąt sześć metrów, raczej touchy, precyzyjny forehand, ponieważ mamy tutaj dwa razy mando pojedyncze, ustawione tak, że najpierw mijamy lewe drzewo z prawej strony, a następnie odwrotnie z lewej strony prawe. Koszyk lekko do prawej, co naturalnie faworyzuje forehand dla graczy praworęcznych.
Żeby nie było za łatwo, jeszcze jest O B po prawej stronie.
Gator, Joel Freeman,
Mocno.
flat top, pomarańczowy. To są cechy dysków, które Wojtek bardzo lubi. Patryk?
Troszkę wyżej, troszkę wężej.
Chyba nieco za wysoko.
To zostało, ale to zostało safe w okolicach drugiego drop zone'a.
Wydawało mi się, że drugie drzewo porwało ten dysk na zawsze. Miłosz?
Ten sam dysk co na poprzednim dołku. Piękny forehand.
Świetnie to wygląda.
Jeszcze bliżej niż Wojtek.
Co tu dużo mówić.
To powinno być birdie. Piękny flex od Piotra. I jeszcze bliżej kosza.
Prosto w bullseye.
Poprawia chłopaków.
Jest na piątym metrze. Artur.
Artur dobrał dysk do koszulki.
Ja nie wiem, czy to nie jest jakiś M V P u Artura.
Ja myślę, że to jest felon.
Artur, możesz dać nam znać w komentarzu, czym finalnie rzucałeś na O B na tym dołku. Poprawka teraz. Approach, również forehandowy. Jak sobie Artur z tym poradzi? Wysoko. To wygląda nieźle. Patryk, przygotowany do swojego mocnego pata jak zawsze. Bang! Niestety. Klatka, dysk spada na trawę. Wojtek, świetne birdie. Minus dwa w totalu. Bardzo dobry start rundy. Artur tutaj już lekko kulejąc, zwracając uwagę na nogę. Niestety kontuzja Artura odnowiła się w trakcie tej rundy i znacząco pogarszała z dołku na dołek. Bogey i Miłosz.
Miłosz na birdie. Tu nie powinno być niespodzianek.
Nie ma niespodzianki. Miłosz z kolejnym minusem. Również minus dwa w totalu, tak jak Wojtek.
Piotrek jeszcze bliżej. Pewne birdie.
I Patryk kończy z parem. Dołek numer pięć, sto dwadzieścia pięć metrów, świetna linia, również za testem doktora Anheisera. Również polecam Shrike'a. Teraz jeszcze mam ochotę spróbować Hadesa na przykład w takich sytuacjach, proszę.
Nie rzucałem Hadesem, ale Shrike'iem rzucałem tutaj.
Słyszałem też, że rzucałeś innym dyskiem tutaj, ale to poczekamy na flight z tobą. Wojtek szeroko, ale już ten dysk zdaje się wstaje. To jest obite P D albo obity destro.
Z tymi destro to nigdy nie wiadomo, czy to wstanie, czy to sfejduje.
Miłosz.
I to...
Dużo lepszy rzut.
Uuu, i to są okolice kółka.
Jesteśmy w kółku za tą dużą gałęzią, która chroni kółka z lewej strony. Piotrek.
Chciałbym wiedzieć, czym nasz najlepszy Masters tak rzuca.
Piotrek chyba za duży kąt. Dysk spadł do rolki. Patryk chyba podobnie, przekręcony. Tak. Linia lasu złamana.
I tutaj po prawej stronie nie ma O B, więc co czasami nawet bardziej kara, bo jak się wrzucisz głęboko w las, to potem naprawdę stamtąd jest ciężko wyjść.
Tak, tam wcale nie jest tak łatwo uratować para. Artur wysoko, szeroko.
Ale za krótko.
Za krótko. Przed nim wycieczka do kosza.
Nie najlepszy approach.
Tutaj być może nie wpadł głęboko Patryk i będzie miał szansę na pata. Te approachy trochę long na razie na tym dołku.
Piotrek już z jump putem. A nawet ze zwykłym putem.
Było blisko, nie tym razem. Artur padł z trudnej pozycji. Złapany przez liście. Teraz Wojtek również z takiego wykroku spod krzaka. Piękny pacik, par obroniony.
I Miłosz na birdie.
Formalność.
O, tak jeszcze się prześlizgnął.
No to chciał się upewnić. Ale ma to. Dobre birdie, minus trzy. Artur z bogejem. Piotrek z parem. Możemy iść na dołek numer sześć. dziewięćdziesiąt sześć metrów. Dużo takich drzew guardianów, można powiedzieć, strażników tego fairwaya, które można złapać. Dobry rzut jest bardzo satysfakcjonujący.
Popularny Sadek, Miłosz pierwszy na tee. On lubi takie linie.
No właśnie chciałem powiedzieć, że mam przeczucie, że
Że będzie trzecie birdie?
może mu pójść dobrze.
No i właśnie to chyba tak wygląda.
Trochę chyba early ten skręt w lewo. Nie wiem, czy wystarczająco dużo dystansu zrobił ten dysk.
Na pewno był dobrym dyskiem. Tutaj Wojtek niestety taniec, podskakiwaniec nie wpłynął na tor lotu dysku. Piotrek, to wygląda na birdie.
Zahaczyło o coś tam na końcu.
Jednak to wyglądało dobrze.
Tak.
Piotrek zdjął czapkę. Być może to sprawiło, że idzie mu lepiej. Właściwie kapelusz. W czapce cały czas gra Patryk.
Myślę, że siła świętokrzyskiej ziemi pomoże mu wcześniej czy później.
To prawda. Artur, nie wiem, czy to nie C-Line F D w jego przypadku.
A ty czym rzucałeś na tym dołku?
Anhyzer! <laughs> Ja tutaj na tym dołku F pięć, szeroki anhyzer, ukryta linia, trzy spokojne pary, jeden przypadkowy run na birdie. Jestem bardzo zadowolony. Niestety nie mogę tego samego powiedzieć o anhyzerach na dołku numer dziesięć.
Rozumiem.
Dobra, proszę tutaj u chłopaków, każdy już w miarę blisko.
No to bardzo ryzykowna linia takim anhyzerem. Roman Zubi cały czas.
Widzę, że drążysz temat, ale odpowiednie przygotowanie, doświadczenie, gotowość na rzuty z O B. Jak masz te wszystkie elementy, to możesz stać się dobrym w liniach alternatywnych.
W międzyczasie Patryk z dalekim patem na par.
Świetny ten pad. Załatwiamy formalności. Par, bogey, par, par, par. siedem. To jest numer kolejnego dołka. Z lewej strony przeszkoda, z prawej strony linia O B, mando, rzut lekko w dół. Łatwo przerzucić, nawet paterem.
I tam też czeka Ubi.
Tam też czeka O B. Ciekawy dołeczek, fajny początek tej części pola. Brama jest otwarta, następuje zwolnienie blokady.
Tak myślałem, że właśnie tak to się skończy.
Koło parkingowe nie jest już puste, pierwszy dysk pod koszalinem.
Piotrek powtarza linię.
No tutaj panowie, świetny początek tego dołka. Można zażartować zero presji względem pozostałych chłopaków.
Patryk troszkę do prawej, to wyglądało mi jak Halo Star Lion, z lekkim atakiem na kosz nawet.
Ale mamy dobrą rolkę, będzie safe. Dobry dystans do kosza. Oj, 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 to Senevrati. Tutaj mamy niestety nietrafione mando.
To może tak.
Wojtek niezadowolony, mocno fejduje. Czy znajdzie U B tam po lewej? Tam jest dosyć szeroko.
Nie wiem, czy to nie Envy Eclipse.
Artur z dropzona.
No i jak po swoje. Oj, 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 oj.
Aż,
Jak, jak po moje. <laughs> Teraz niestety szkoda.
aż kapelusz spadł.
Kto, komu nie spadł kapelusz w takiej sytuacji? Boru jeszcze czeka, oznaczył tylko laj. Teraz Patryk oddala się od krawędzi pola na przepisową odległość, tak żeby oddać rzut z pola.
I przy tym przybliża się do kosza.
Korzysta z zasad i trafia. Miłosz? Już myślałem, że Milo-, Miłosz proponuje tam no looka i będzie patował, patrząc się na chłopaków na kolejnym tee, ale jednak zachowanie zresztą zupełnie niepasujące to by było do niego. Pewnie skupiony. No i kończymy ten dołek. Dołek numer osiem. Z lewej strony również przeszkoda. Tak jak już śmialiśmy się przed nagrywaniem, mozzarella sticks wbite za tipadem. Pionowe przeszkody. Kosz na podwyższeniu. Nie jest wcale tak łatwo spatować. Boru teraz klasycznie najpierw niewidzialnym dyskiem, potem już tym widzialnym.
Paliki rodem z U S D G C.
I chyba tam w miarę zaparkowany jest ten jego forehand. Patryk, to jest troszeczkę niebezpieczne pod kątem tej krawędzi z prawej strony, ale tutaj płot pilnuje tematu.
Miałem tutaj bardzo poważnego ace runa na pierwszej rundzie.
Bardzo poważny ace run brzmi bardzo poważnie.
Tak było. Nie ściemniam.
Tutaj bardzo dobry rzut Piotrka, raczej kwestia formalności. I Wojtek chyba dołączy do chłopaków. Dobry
To na pewno był Firebird.
Nate'a, Sextona, być może dwa tysiące osiemnaście. Ma ich kilka. Fajny rzut na koniec Artura. Ten forehand ma zdecydowanie dobrze dopracowany. Patryk z mocnym, pewnym patem, to jest jego znak rozpoznawczy powoli. Kolejne birdie, minus dwa w totalu. Artur, niestety niecelnie.
Troszkę za dużo hajzerka chyba.
Miłosz, zobaczymy, jak poradzi sobie z patem na podwyższony kosz. Odpowiadam bez problemu.
Pewne birdie, minus cztery.
To samo u Piotrka, dobry, pewny pat.
Całe szczęście dla nas, że Miłosz gra w kategorii Masters.
Tak, wyraźna przewaga już tutaj rysowana, chociaż Patryk stara się mu nie odstawać. I Artur już trochę zrezygnowany tym dołkiem kończy z parem. Wojtek, kwestia formalna do dokończenia. I pięknie, mamy to. Tam chyba przez moment chciał się upewnić, czy na pewno dysk został. Dołek numer dziewięć, sto dwa metry, par trzy, finish do lewej, więc fire
Finish do lewej i low ceiling, co też nie utrudnia tego rzutu.
i low ceiling, tak.
Łatwo jest tu rzucić long, ale łatwo jest tu też rzucić w drzewa wysoko, co powoduje od razu kickiem w dół.
To prawda i tutaj bardzo fajne połączenie tej trudności trafienia gapa i finiszu do lewej strony. Nie można też wziąć za szybkiego dysku, bo można skończyć na O B na wprost. Kiki od tego drzewa też są w miarę losowe. W prawo, w lewo, na fairway. Ciężko powiedzieć, co tutaj się przydarzy. Teraz Piotrek. To wygląda bardzo dobrze.
Troszkę long to będzie w okolicy pewnie dwunastego metra.
Tak, na granicy kółka. Tutaj troszeczkę za dużo wysokości u Wojtka.
To jest to, co mówiłem, od razu w dół.
Artur chyba jeszcze podejmuje próbę.
Już widać lekki grymas na twarzy.
Chyba już tutaj przybija piątki, które mówią o tym, że bierze D N F A. Zresztą już widać wyraźnie kuleje. Noga Artura była naprawdę w fatalnym stanie. Bardzo duża opuchlizna, więc tutaj jak najbardziej dobra decyzja. Zdrowie jest najważniejsze.
Życzymy dużo zdrowia Arturowi i mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze do Mistrzostw Polski.
Podobno nieoficjalna informacja jest taka, że dowiedział się, że to my będziemy komentować ten film i to przyspieszyło jego decyzję. No i Patryk ponownie z mocnym, tym razem dalekim patem, dużo dalszym, ale naprawdę dobrze to wygląda. Piotrek świetnie teraz. Rainmaker znalazł drogę do kosza. Bardzo dobry pat Piotrka. Wojtek z kolejnym parem.
I widzimy, że te wyniki na razie są bardzo dobre.
To prawda. Pierwsza dziewiątka, front nine. Sebastian Ziemiński minus cztery, Piotr Szymański minus dwa, Wojtek Starzewski minus dwa, Piotr Szatyński minus dwa, Dominik Szyszka minus dwa. Seba, Piotrek, Dominik, gratulacje, świetnie zagrane front nine. Zobaczymy, co będzie dalej.